Witam. Przed nami piętnasta kolejka spotkań o Mistrzostwo Betclic trzeciej ligi. Zobaczmy, co będzie się działo w nadchodzącej kolejce. Zapraszam na rozgrzewkę z piłką od Bugu po Tatry. Łukasz Czemerys. Kolejka rozpocznie się już w czwartek o godzinie trzynastej. W końcu w Połańcu zagrają Czarni, którzy budują już serię czterech spotkań bez porażki. Ale teraz poprzeczka idzie w górę, bo przyjeżdża trzecie w tabeli Podla- Podhale. Z ostatniego wyjazdu nie wracali zadowoleni, ale u siebie byli w stanie pokonać Chełmiankę. Taka to liga. Teraz będą musieli poradzić sobie bez podstawowego Arkadiusza Nowaka i bez Kajo pauzujących za kartki. Bez trzech zawodników musi zestawić jedenastkę trener gospodarzy. W dalszym ciągu za ósmą kartkę pauzuje Kałaska. Za cztery żółte pozytywny bohater meczu z rezerwami Wisły yy, Kardyś, a za czerwoną rekordzista z Połańca, czyli Michał Smoleń. Nawet nie pokuszę się o ocenę szans obu ekip. Lewart zmierzy się z rezerwami Białej Gwiazdy. Solidne wzmocnienia ekipy ze strefy spadkowej poskutkowały już lepszą grą w meczu z Podlasiem. Czy wystarczy to na punkty z Wisłą? Jak to w meczu z rezerwami? Trochę zależy od Białej Gwiazdy, od składu gości. Czy zagrają zawodnicy, którzy ocierali się już w tym sezonie o europejskie puchary? Czy szanse w pierwszej lidze dostaną wyróżniający się zawodnicy drugiej drużyny? Kilku zawodników w takim Lubartowie potrafi zrobić różnicę. Po przerwie na odwiedzenie cmentarzy w sobotę Chełmianka podejmie Unię, która w końcu zaczęła punktować. Na razie są to remisy na własnym boisku, ale jeśli marzą o utrzymaniu, muszą zacząć punktować także na wyjazdach. Chełmianka z sześciu ostatnich meczów przegrała aż cztery, głównie z czołówką tabeli, choć zaliczyli też wpadkę w Świdniku. Grupa pościgowa, cytując narodowego Jastrzębia, wypłaszczyła się i Chełmianka ma dwa punkty straty do podium i dwa punkty przewagi nad dziesiątą Koroną. Koroniarze zagrają z Lubaczowem. Nie zagra doświadczony Mateusz Mianowany. Scyzory nie wygrały też już od pięciu meczów i to nie tylko grali z czołówką, ale też na przykład z ostatnią Unią. W Pogoni, Sok- w Pogoni Sokole nie zagra Mateusz Gul ukarany czerwoną kartką, a w Lubaczowie tam cały czas muszą się oglądać za plecy, bo tam w żółwim tempie, ale jednak ciułają punkty drużyny ze strefy spadkowej. Lider podejmuje Wiślan. Sandecja jeszcze w środę rano pokonała będącą w megagazie Pogoń Grodzisk w Pucharze Polski. W lidze zbudowali też wyraźną przewagę nad wiceliderem. W spotkaniu ze Skawiną nie zagra legenda Sandecji, mający ponad dwieście spotkań na koncie Kamil Słaby. Goście w pięciu meczach wygrali cztery, ale lider to na pewno inna półka niż Wiązownica, Lewart czy Świdniczanka. A trener Czomber nie skorzysta z Krystiana Boćka.
Po ciężkim meczu w pucharze krótka przerwa i mecz z Wiślanami. Już raz Wiślanie wykorzystali zmęczenie Siarki. Czy powtórzą niespodziankę? K S Wiązownica zagra z Podlasiem. Odpocznie podstawowy stoper Rusłan Hrabowski, a także Szymon Jopek. Podlasie ostatnie cztery mecze ligowe grało u siebie. To samo Podlasie lideruje w, mecz, w tabeli meczów jako jakby domowych na własnym boisku, ale na wyjazdach spisuje się nawet gorzej od K S-u Wiązownica. Przegrali osiemdziesiąt procent spotkań, a teraz dodatkowo zabraknie Podstolaka, który na razie grał wszystko od deski do deski. Doświadczony pomocnik zebrał do tej pory tysiąc dwieście sześćdziesiąt minut, czyli komplet. Teraz go zabraknie. Myślę, że okazja na punkty dla Arkadiusza Kasi i spółki nadarza się wyjątkowa. W sobotni wieczór grający do końca piłkarze K S O sprawdzą formę Avii Świdnik. Ta ostatnio łapie wiatr w żagle. We wtorek odpadła co prawda z Ruchem w Chorzów, ale po walce i żółto-niebiescy schodzili z podniesionymi głowami z tego piłkarskiego święta. Wcześniej odprawiła z bagażem trzech bramek Siarkę. K S O podobnie, w ostatnich meczach nie przegrywało. Dodatkowo te dwie drużyny sąsiadują w tabeli. Szykuje się meczycho. Trener Szacoń musi poradzić sobie bez Adriana Popiołka i dość skutecznego, doświadczonego Paluchowskiego. A kibice chcieliby, żeby limit porażek i remisów już wyczerpać. Która z tych ekip ma jeszcze ok-, któraś z tych ekip ma jeszcze okazję namieszać? Która to się okaże w sobotę. Siarka po rekompensatę za porażkę w Świdniku uda się do niedalekiej Dębicy. Wisłoka ostatnio maszerowała w górę tabeli, ale nie mierzyła się z topem. Siarka coraz częściej gubi punkty. Teraz trener Kantor nie będzie mógł skorzystać z usług młodego Jakuba Czajkowskiego. Po drugiej stronie odpocznie Jarosław Czernysz. Fajne spotkanie także z, będzie na trybunach kibiców obu drużyn. Do niedzieli poczekają fani Świdniczanki i Stara Starachowice. Star nie wygrał od trzech spotkań. Początek sezonu miał świetny, teraz coraz częściej w kratkę. Trener Cecherz zmontuje jedenastkę bez podstawowego Włodzimierza Putona. Trener Gieresz będzie miał do dyspozycji swoich wszystkich kartkowiczów, ale kilka kontuzji nie daje pełni siły ognia gospodarzom. Świdnia też nie wygrała od trzech spotkań, ale najbliższe trzy spotkania rozegra w Świdniku, w tym derby z Awią. To jedyne niedzielne spotkanie będę miał okazję komentować dla Państwa na YouTubie Świdniczanki. Zapraszam do oglądania i zapraszam po weekendzie na podsumowanie wydarzeń piętnastej kolejki Betclic trzeciej ligi. Lajkujcie, komentujcie, wpisujcie typy waszych, wasze spotkań. Do zobaczenia.